Cześć kochani, ja nazywam się Julitta Dębska, jestem coachem relacji, a dzisiejszy odcinek będzie taki trochę bardziej motywacyjny czy też refleksyjny i chciałabym się przyjrzeć w nim naszemu ciału, dlatego że często mówię tutaj o głowie, o umyśle, o duchowości, a tak naprawdę my jesteśmy całością, nasze ciało jest naszą świątynią i myślę, że taki kierunek holistyczny, mind, body, spirit i zadbanie o każdy z tych poziomów jest tak naprawdę kluczowe w naszym rozwoju i też w tworzeniu zdrowej relacji z samym sobą i z innymi ludźmi. I teraz to, co do mnie przyszło też w ostatnim okresie, jak pracowałam z moimi klientami, klientkami, to jest kwestia różnych zmian, które przychodzą z wiekiem, naszych zmarszczek, siwych włosów, jakichś drobnych blizn, które pojawiają się na naszym ciele. No i można oczywiście po prostu akceptować je, ale w bardzo wielu przypadkach trudno jest nam się z tymi zmianami pogodzić i mocno to przeżywamy. A dzisiaj chciałabym Wam pokazać takie moje podejście do tego, co czasem odkrywam gdzieś na swojej twarzy czy na swoim ciele. Tak postanowiłam do każdego siwego włosa, do każdej zmarszczki, którą zobaczę, podejść po prostu z miłością, troską i taką wrażliwością, ale przede wszystkim z miłością. Dlaczego? Dlatego, że dla mnie to jest przypomnienie, że żyłam, że doświadczałam, ale przede wszystkim, że kochałam. Dlatego, że jeżeli pojawia się coś na moim czole, jeżeli pojawiają się zmarszczki na twoim czole, to jest to dla ciebie oznaka, że się czymś martwiłeś, że to było dla ciebie ważne, że byłeś zaangażowany, że kochałeś. Jeżeli pojawia się lwia zmarszczka, czyli tutaj taka, to znaczy, że czasem byłeś zły, czasem byłeś wściekły, denerwowałeś się, dlatego że na przykład relacja, w której byłeś, była dla ciebie ważna, przeżywałeś to mocno, czyli znów żyłeś, dawałeś po prostu możliwość pracy twoim emocjom. Nie bałeś się, byłeś odważny, twoje serce było odważne, bo pomimo tego, że były jakieś trudności, to byłeś w tych relacjach, tak? Otwierałeś się na nie, poznawałeś nowych ludzi. Jeżeli pojawiają się jakieś siwe włosy, no to jest znak, że może przechodziłeś przez jakieś trudne momenty, ale to znowuż jest znak, że żyłeś, że doświadczałeś, że byłeś na tyle odważny, że przechodziłeś przez te trudne momenty i nawet złamane serce z perspektywy ciebie gdzieś tam na emeryturze będzie takim wspomnieniem tego, że było warto, że próbowałeś.
<laughs> Kurze łapki są jeszcze fajniejsze, bo są dla nas po prostu oznaką tego, że byliśmy szczęśliwi, byliśmy szczęśliwi sami ze sobą, z innymi ludźmi, że ktoś wywoływał radość na naszej twarzy. Więc proponuję Wam dzisiaj podejść do tego wszystkiego, co się dzieje na naszym ciele i w naszym ciele z miłością i z wdzięcznością. W taki sposób, że to jest dla nas taka przypominajka o tym, że byliśmy odważni, że byliśmy zaangażowani, że przeżywaliśmy coś, że doświadczaliśmy coś, czyli żyliśmy, no i najważniejsze, kochaliśmy. Nie baliśmy się kochać. Jestem bardzo ciekawa, jak zmieniłby się wasz dzień, gdybyście spojrzeli właśnie na te części siebie, takie czasem niekochane, odtrącane, z taką czułością, z taką miłością. Jak zmieniłoby się wasze życie, gdybyście spojrzeli właśnie na te takie zmiany, które się dzieją w ciele każdego z nas, prędzej czy później, właśnie z taką wdzięcznością za to, że przypominają nam o tym, że po prostu potrafimy się zaangażować, że jesteśmy oddanymi ludźmi, pełnymi miłości. Żeby odpowiedzieć sobie na to, no to warto praktykować, więc zostawiam Was z taką refleksją, no i z takim pytaniem, co się stanie, jeżeli pokocham swoje zmarszczki, swoje siwe włosy, swoje różnego rodzaju blizny, nawet te głęboko w sercu. Co się stanie, jeżeli ich nie odtrącę, tylko po prostu utulę, pokocham i zaakceptuję. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to napisz proszę w komentarzu: kocham w pełni siebie. I jeżeli zrobisz to z pełnym przekonaniem, to będzie mi bardzo, bardzo miło. Możesz dać znać, że tak jest, że poczułeś, że to jest w tym momencie, kiedy to piszesz, prawdziwe i autentyczne. Jeżeli ten film podobał Ci się, to daj proszę łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybowałeś mojego kanału, to oczywiście zrób to. Zostań ze mną na dłużej. A teraz pozdrawiam Cię już, najprawdopodobniej z urlopu, ale obiecuję, że niedługo wracam i niedługo się zobaczymy prawie na żywo, więc przesyłam urlopowe moc miłości. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!